Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części tygodnia. Komu się podoba, zapraszam do zostawienia lajka, suba i komentarza. Może poruszycie coś ciekawego, to o czymś nagram. I zapraszam do oglądania. Ogólnie to jest dobry motyw. Przez to, że chyba nagrywam, wydaje mi się. Jestem w miejscowości Leszno i przypomnijcie mi, jechałem tutaj w tym tygodniu czy w zeszłym? <laughs> Niezłe pytanie. Wiem, że jechałem tutaj na 100%, albo w tym, albo w zeszłym. Dokładnie tą samą drogą. Bo jeszcze pamiętam, że nagrywałem tą kukurydzę. Tylko powiedzcie mi, kiedy tu jechałem. Wtedy jechałem co prawda tylko kawałek tutaj. Kurde, nie mogę sobie w ogóle przypomnieć. Nie mogę sobie w ogóle przypomnieć, jakie to mogło być zlecenie. Przez to, że oglądam właśnie przy montowaniu też te filmiki <clears throat> i tak dalej, to zamiast mieć jakby obraz jednego tygodnia, to przez to czasami nakładają mi się te tygodnie i mam takie pomieszane. O, tak to zawsze wiedziałem, o teraz robiłem to zlecenie, to i tak dalej. A jak oglądam później te filmiki przy montowaniu i w ogóle, to kurde mam obecny tydzień, poprzedni i tak dalej. To jest takie pomieszane, bo mam nagrywane filmiki do przodu, a montuję je później, więc jest jak jest później. Dobrze, mniejsza, śmigam dalej. Może mi się to przypomni, jak będę nad tym myślał jeszcze. A jak nie, no to trudno. Śmigam, jest pogoda naprawdę piękna, 21 stopni, słonko pięknie świeci. Co można chcieć więcej? Jak Chorwacja, nie? Dobra, jestem na załadunku. Tam sobie z przodu z tych palet, co mi zostały, ułożyłem ściankę. Muszę to później wywalić u siebie na bazie. Mimo tego, że ładuję bokiem, to dostałem i tak paleciaka. Będę układał palety prawdopodobnie po aucie, żeby poszło szybciej. O, już tutaj jedzie jedna paletka. No. Nie, to dawaj, dawaj, tak, bo ja sobie będę bokiem nabierał. Tak, śmiało, tylko trochę wyżej. No i dobra, idealnie. Dawaj na środek i... Idealnie.
Dobra, teraz tak trochę niestandardowo. Mamy ułożony cały rządek z jednej strony auta, 6 palet. Teraz poleci 6 palet tutaj i jedna będzie na końcu. Teraz już bez paleciaka będzie układane. Te układałem paleciakiem, nie? Dobra, załadowałem autko, jak widzieliście, więc jest naprawdę pięknie. Jadę tą trasą już teraz trzeci raz. Bo jadę oczywiście z powrotem w dół. I myślę, lecę chyba tymi wojewódzkimi drogami do S8 aż, bo mam mało paliwa, to w Rawie Mazowieckiej zatankuję, bo tam jest stacja fajna. Więc tak to zrobię i śmigam. Dobra, przypomniało mi się. Tak, jechałem tymi lasami i nagrywałem tylko kawałek dalej. To nagranie jest. W sensie jest kawałek z dalszego miejsca. Pamiętam, jechałem w tym tygodniu, jak jechałem na Koszalin, jak zrzucałem we wtorek koło Warszawy przecież zlecenia, to wtedy właśnie też leciałem tą drogą, dokładnie tą samą. Wtedy leciałem na Płońsk, ładowałem na Koszalin. A teraz lecę pod Nowy Dwór Mazowiecki i tam ładuję towar. Dobra, wszystko się przypomniało, jest dobrze. Taka lekka skleroza może. Ale naprawdę jest pięknie. No i dobrze, zjeżdżam tutaj właśnie z A1. Od kiedy załadowałem, to cały czas leciałem. Jest godzina równa 17.
W prawo.
I właśnie tutaj zjeżdżam. Ten zjazd tutaj z A1 na 42 to już widzowie powinni znać. Przyznajcie się, kto wie, gdzie jedziemy. Nie mylicie się. Radomsko. A jak Radomsko, to znaczy, że lecę do portu. Lecę do portu na kepsika, bo nie jadłem obiadu, no to kepsik siądzie jak złoto. A po drugie wystarczyło mi paliwa, żeby tutaj dolecieć. O dziwo. Myślałem, że będę musiał w Rawie Mazowieckiej tankować, ale w Rawie jeszcze nie miałem rezerwy, a tutaj jest równe 100 km z Rawy. Więc stwierdziłem, że jak nie ma rezerwy, to lecę tutaj. I Iwonka pokazywała 140 zasięgu chyba jakoś tak kilometrów w Rawie, więc stwierdziłem, że petarda. A jakieś spalanie jest fajnie niskie.
Bo jeszcze teraz mi pokazuje 55 km zasięgu i świecą się dwa oczka. Więc znaczy, że jeszcze realnie bym koło stówki przeleciał.
Shell już blisko. Zatankuj
Więc nie ma źle. Więc lecę.
Szczegóły.
Za 500 metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
A, niepotrzebnej nawigacji nie włączyłem. Mniejsza. No i lecę właśnie na mojkę od razu tankować. Zrobię paliwo do pełna, to w tym tygodniu już wystarczy na spokojnie. W końcu jutro jest piątek, więc prawdopodobnie ostatnie tankowanie w tym tygodniu. Fajnie się jedzie, bo załadowana pełna skrzynia. Pełna skrzynia to jest idealnie.
Z ronda. Następnie skręć w prawo.
Dobra, tam leci zestawik. Oj, bardzo pięknie. Dla mnie miejscóweczka. Dla mnie miejscóweczka jest wolna.
Za 300 metrów.
Staję tutaj, bo tam jak podjadę do przodu na ten drugi dystrybutor, to i tak jestem na tyle długi, że i tak nikt nie zatankuje. Bo zasłaniam cały. Dobra, jak ktoś w ogóle chce sobie policzyć spalanie, to tutaj macie, nie wiem, czy to będzie widać. O, będzie widać. 740 km przeleciałem od tankowania. Dobra, dam się Iwonce schłodzić i idę tankować. Dobra, żeby pomiar był miarodajny, to trzeba troszkę dolać tak jak było wcześniej. Dobra, będzie gites. I zatankowano 83. Masakra. Wyjechałem właśnie z portu. Pojadłem kepsik petarda. I śmigam. <laughs> Startuję. Mam 2 godziny do Jastrzębia Zdroju, więc jest 18 równa. Więc 2 godzinki drogi i na dzisiaj fajrant. Dobrze, jest dzisiaj piątek. Godzina 7:30. 7:30 rano.
Trochę nierówno. Ja właśnie jestem w Jastrzębiu Zdroju. Dosłownie mam na rozładunek 3 minuty. Więc zaraz praktycznie będę na rozładunku. Co prawda miałem taki trochę dylemat, bo w zleceniu firma pokazuje, że jest niby od 6, w zleceniu jest napisane, ale na mapach Google jest od 8. No i tak trochę niepewny jestem, więc jest 7:30. Mam nadzieję, że jednak będzie otwarta od tej 6. Na ten moment nie mam zlecenia w ogóle na później, więc będzie czekanie. Pytanie, czy uda się właśnie załadować, może jakieś krótkie zlecenie po śląsku. Zobaczymy, co tam spedycja wymyśli. Na razie zrzucam towar i zobaczę, co i jak. Dobra, to śmigam. I pytanie, jaki będzie zrzutka z rampy bokiem. I lecimy. Fajnie, bo firma faktycznie była od 6, mimo tego, że na rezerwie, no fart. Że firma faktycznie była od 6, więc spoko. Dobra, tą resztę tutaj niestety będziemy musieli podciągać pasem, bo nie mają przedłużek. Więc będziemy podciągali pasem normalnie na bok. Więc nie ma źle. Dobrze, to jak widzieliście, rozładowałem ten towar. Gdzieś byłem wolny, nie wiem, o 8:20. I dostałem właśnie zlecenie takie dosyć krótkie, bo byłem w Jastrzębiu Zdroju, teraz lecę na Żory na załadunek. Tam dosłownie mam 20, chyba 1 kilometrów, więc naprawdę stosunkowo blisko. Jest w ogóle godzina 9:30, więc godzinę czekałem. I teraz lecę to załadować, tam dosłownie za kilkanaście minut jestem. I zlecenie mam z powrotem z dostawą na Jastrzębie. Więc tak naprawdę można powiedzieć, że takie kółeczko trochę w zasadzie. Że lecę na Żory i wracam na Jastrzębie. Naprawdę bardzo krótkie zlecenie, łącznie tam 40 kilka kilometrów ma. Mam nadzieję tylko standardowo, jak przy krótkich zleceniach, że będzie szybki załadunek i <laughs> szybki rozładunek. To jest normalnie do znudzenia. Zawsze to samo. Dobrze, lecę i zobaczymy, co tam tym razem do transportu będzie. Dobra, i lecimy z załadunkiem. 5 takich eurówek maluchów. Wózkowy widzę szybki operator.
Co prawda nie kładzie tego tak idealnie, jak ja chciałem. Muszę mu to powiedzieć jednak inną rzecz. Chciałem 5 pojedynczo, ale nie dopycha, widzę, więc trzeba dawać po dwie. Dobra, położył trzecią, ale mu powiedziałem, żeby tą dał do końca i tu dał dwie na oś. I tą ostatnią damy na koniec. Jeszcze, jeszcze, dobra? Idealnie. No. O, i szybki temat tutaj widzę. I ostatnio tutaj. No. Dobra, idealnie. Dobra. Tak pokażę, jak załadowałem. Ten jeden rządek, co jest na środku. Czekajcie. Ten rządek jest idealnie, można powiedzieć, praktycznie na bliźniaku. Ta paleta z tyłu z tą się równoważą, więc te palety są idealnie na bliźniaku. I ta jedna w zasadzie dociska lekko naprzód. I moim zdaniem osobiście w ten sposób ładując towar się najlepiej jeździ. Po prostu wtedy. Jak najfajniej, jak jest dociążony trochę bliźniak, a żeby nie było nacisku naprzód. Więc to jest petarda. Dobrze, jak widzieliście, załadowałem 5 takich eurówek małych, więc drobnica totalna. Jadę z tym z powrotem na to Jastrzębie. Najlepsze, że 21 km robiłem do lotu, a 15 km mam z ładunkiem. Więc z ładunkiem mam mniej niż pustych na dobrą sprawę kilometrów. Kwestia jest tylko taka, że naprawdę zlecenie ekstra krótkie. Co jest też w ogóle ciekawego, zanim robiłem dolot, tak naprawdę jak byłem już tutaj prawie przed tą firmą, to dostałem cynk, że mam już drugie zlecenie. Co prawda to już nie jest ze zrzutką, nie będzie na dzisiaj. To będzie zlecenie, że załaduję towar, a dokładnie będę ładował w Bielsku Białej. Więc z Jastrzębia potem lecę na Bielsko-Białą ładować i z tym ładunkiem będę startował w niedzielę, bo dostawa towaru jest na Rumie na poniedziałek rano, więc fajnie, bo będzie do zrobienia ponad 600 km na Rumie. Gdzieś koło 650 przypuszczam. Więc będzie co robić. Dobra, lecę na ten rozładunek. Mam nadzieję, że tam będzie też szybko i dzisiaj będzie w takim razie bardzo szybki piątek. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jest 10, niecałe 20, więc 20 minut i jestem na rozładunku.
No i już rozładunek właśnie. Fajnie, bo mają duży wózek, to będzie ściągał palety z tyłu. Rozładowałem i już lecę na załadunek. Załadunek, tak jak mówiłem wcześniej, Bielsko-Biała. Mam tam dokładnie 50 km. W ogóle pięknie widać te hałdy, nie? Usypane. To mamy właśnie Śląsk. Dobrze, więc mam 50 km tam do lotu niecałą godzinę. Będę ładował właśnie szafki prawdopodobnie. A to zlecenie w ogóle ekstra szybkie. Jest godzina 10:50. A ja już zdążyłem zrobić dolot <laughs> od 9:30. Zdążyłem zrobić dolot, załadunek do miejsca rozładunku i rozładunek, więc naprawdę w niecałe półtorej godziny, dokładnie godzinę 20, zdążyłem zrobić te wszystkie operacje, więc naprawdę uważam, że jest petarda. I to jest taki właśnie fajny przykład czasami transportu. To zlecenie, co teraz robiłem, te niecałe półtorej godziny, wartość tego zlecenia, jeśli chodzi o Zapłatę. To jest połowa kwoty tej, której robiłem wczoraj to zlecenie to długie, czyli z tego tam Grodziska Mazowieckiego tutaj właśnie do Jastrzębia. To akurat to zlecenie to jest połowa kwoty tamtej, no nie? Więc jakby trzeba sobie wyobrazić. A tutaj robiłem 36 km chyba, jak się nie mylę dokładnie. Więc naprawdę czasami trafiają się takie złote strzały, a czasami trzeba zejść ze stawki. Jak na przykład jest jakiś problem, w sensie na przykład Mazury czy coś, no nie? Jakieś kiepskie miejsca. Tak to właśnie bywa czasami. A to zlecenie można nazwać takim złotym strzałem miesiąca. Dobra. Lecę na ten załadunek, no i słyszymy się na załadunku. Dobra, załadowałem auto, tak jak widać. Tu po boku wyjątkowo zostało miejsce, ale to wezmę i te palety potem zrzucę u siebie na bazie. Więc tak ogólnie to poleci. Kilka szafek i... Dobra, zpinam się, opnę te jeszcze szafki i uciekam. Dobra, jak zresztą widzieliście, to załadowałem auto. Tam załadunek robią ręcznie, więc i tam te szafki, no chwilę to trwa ten załadunek, no ale mniejsza. Jest godzina 13:15 teraz. No i ja mam gdzieś niecałą godzinę do siebie. Więc tak naprawdę ten tydzień zleciał. Ja z dostawą z tego ładunku będę leciał na Rumię, więc jest dobrze. W niedzielę będę startował. Więc w takim razie kto dotrwał do samego końca, to super. Kto może, niech zostawi lajka, suba, no i może jakiś komentarz ciekawy. Dobrze, dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego. Hej!